Siemane maneczko, z tej strony Brawler, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj w odcinku pokażę wam, jak zainstalować Lwart Beta, prywatny serwer. Jak widzicie, wpisujecie Lwart Beta i pierwsza strona, jaka wyskoczy, klikacie na nią. To się chwilkę załaduje. Dobra. Jak widzicie, tak będzie to wyglądać. Są y, od jeden do czterech poziomy. Schodzicie na sam dół i klikacie pobierz trzy razy. Pierwszy raz, drugi raz, no i trzeci, ostatni. Wtedy guzik powinien być się świecić, no właśnie, na zielono. Dobra. I macie teraz na samym dole dwie wersje do pobrania. Radziłbym drugą wersję, bo jest bardziej oryginalniejsza, bo w tej pierwszej wersji y, nie ma update'ów, które doszły. Ja sobie zainstaluję tą właśnie drugą. I musicie niestety odinstalować Brawl Stars i zainstalować, jak widzicie, to już mi się robi. Bo tak to nie wyjdzie, a więc jeżeli nie macie Wizard Brawlera, no to niestety, ale nie możecie. I klikacie download. Dobra. Install Brawl Stars. Jak widzicie, to już się Wam instaluje. Lwart Beta dziewiętnaście sto dwa dwadzieścia jeden apka. I teraz wystarczy, że sobie poczekacie chwilkę, aż to się zainstaluje. Tylko niestety jest taki haczyk, że musicie odinstalować Brawl Stars. Chociaż nie wiem, czy to się może... W sumie to się nawet bez tego może obejść. No, bo jeżeli ja klikłem y, download, żeby się zainstalowało. Tak, wystarczy, że macie y, Brawl Stars, przepraszam, pomyliłem się, bo myślałem, że trzeba mieć odinstalowanego, bo wcześniej tak robiłem, ale jednak nie trzeba. Wystarczy, że wchodzicie, do, klikacie download i możecie zauważyć, że y, wtedy się y, ta prywatny serwer instaluje. A więc dobra, do kolejnego odcinka. Na razie, pa pa.